HP. Nie podchodzimy do pracujących maszyn. Staramy się zakończyć tą imprezę bezpiecznie, tak żebyśmy wszyscy pojechali stąd do domu, tak jak powiedział Zbyszek Migda, uśmiechnięci jeszcze bardziej niż na początku. Ogólnopolski konkurs Polskiej Ligi Operatorów, edycja w Lubieniu Kujawskim 2021 jest oczywiście sponsorowany przez dostawców maszyn, którzy zaopatrzyli nas właśnie w te maszyny, na których odbywają się konkurencje. W kategorii na koparce sponsorem jest Wilhelm Schaffe, czyli marka Takeuchi, a na koparko-ładowarce sponsorem jest marka Interhandler, czyli marka JCB.
Zapraszam pana Marcina Tobiańskiego.
Nagrody w konkursie sponsorują także Hammer, marka wzmocnionych telefonów polskiej firmy MPTech, a także Serwiscom, Sulima, PKO Leasing, Miasto Lubień, Lubień Kujawski, wydawnictwo Las Media, czyli wydawca magazynu Robocze News i portalu erobocze.pl.
A pan Jarosław Kukulski ma czas minuta 9:44.
W szczegółach technicznych powie nasz doradca techniczno-handlowy Bartosz Bartoszewicz.
Dobry. Chciałem parę słów opowiedzieć o maszynach. Tutaj maszyna wspomniana już wcześniej przez kolegę posiada silnik Cumminsa, hydraulikę, którą stosujemy, to hydraulika Kawasaki. W mniejszych maszynach są to silniki Yanmar, hydraulika Casappa, znana z wielu marek, które już są w Polsce. Jeżeli chodzi o spektrum maszyn, które oferujemy, to tutaj mamy oczywiście
Miłych słów, ale oczywiście miłe słowa będą także, a w zasadzie będą tylko dodatkiem do wszystkich naszych oryginalnych gadżetów, a także wszystkie gadżety związane z marketingiem produkuję lokalnie od sprawdzonych dostawców, tak żeby każdy klient, ten mały i ten większy, był zadowolony nie tylko przy pracy z maszyną, ale także przy trywialnej zabawie modelami koparek Seni.